Siemaneczko, z tej strony FabCio i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Fallouta trzy. E, słuchajcie, jestem w bazie wygnańców, w sensie, że z Bractwa Stali. I teraz jest taka sprawa, bo chciałem wam nagrać tutaj, jak wejdziemy do tego jajka, będzie piękny symulator. Tego symulatora przeszedłem już prawie połowę. I tu jest właśnie taka sprawa, że nagrałem wam kilka odcinków, ale jest jeden, no jeden taki, taki problem, że co chwilę się coś tutaj buguje w tej grze. Więc doszedłem do wniosku, że trzeba tą grę jak najszybciej skończyć, bo po prostu kupienie jej yy, nie przez Steama to była jedna wielka pomyłka, bo inaczej tego nazwać nie idzie. Teraz na sobie mam ten, ten taki kostium, ale nie mam zamiaru w nim chodzić. Trzeba wziąć po prostu hełm od pancerza wspomaganego, hełm od pancerza. Teraz nie wiem, który jest lepszy. Pancerza wspomaganego. Ten ulepszmy już, tak. I co jeszcze wam mogę ciekawego powiedzieć? O, tutaj widać, jak oni wyglądają. Bardzo nas nie lubią, są do nas bardzo źle nastawieni. I po prostu jak tylko ukradnę, co tutaj się da, stąd wyjdziemy i idziemy kontynuować chyba główny wątek. Nie, nie mam zamiaru już w tą grę chyba grać. Pomimo tego, że jest naprawdę świetna, to po prostu to mi się już zbrzydło. W sensie co chwilę jakiś debug, co chwilę coś. Bardzo niesympatyczne to jest. Myślę, że po prostu jak będę chciał, to w jakimś tam innym momencie sobie nagramy ten dodatek. Może jakoś na spokojnie. Tylko że naprawdę powiem wam co chwilę, nie? Idę, nie wiem, przejdę może z pięć minut, nagram wam odcinek i w tym momencie jest klap i wywala. I za chwilę znowu klap i wywala. I tak co chwilę. I po prostu mi się nie chce już tego tak nagrywać. Terminal sterowania, coś tam, coś tam. Otwórz zbrojownię, brak dostępu. Wymaga klucza. Aha, no tak. No, mogę tu wejść, tak? Idziemy ich okraść dalej. Na pewno coś tutaj ciekawego mają. Jeszcze. Rękawica wspomagana. Metalowe pudła. Loftki. No dobra. Co się wam jeszcze da ciekawego zapierdolić?
Tu było puste. Szafeczka, hełm metalowy, pancerz metalowy, rękawica wspomagana. Patrzcie, narkomany zasrane. Bractwa, sractwa. A, tędy chyba w ogóle żeśmy tam wchodzi... Aj, nie tutaj, źle skręciłem. Tam nie przejdziemy już, dobra. Po prostu stąd wyjdźmy. Ja bym ich najchętniej tu powybijał, ale w tym momencie nie będzie dodatku. Więc nie będę ich zabijał. Co my tu mamy? Uuu. Uuu. Ja sobie chyba zrobię po prostu to na spokojnie. Dajcie stąd wyjechać. My sobie już tu też zapiszmy. Jedziemy na powierzchnię. Zdetonowane spodnie. To mnie zastanawia, jak można komuś spodnie wysadzić. Właśnie w ogóle znowu super mutant, a oni go tam nie wpuścili. Bo co, bo gorszy? Bo mutant? Z kim oni znowu walczą? Pewnie z, no właśnie, weteranem. No, chodź gnoju. Pięknie. Szybki rozpierdol. Mam za duże obciążenie? Oj, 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 oj. A, bo to jest ten skafander z interfejsem, waga dziesięć. No tak, mogłem go, że tak powiem, nie zbierać, nie? Karabin laserowy. Myśliwski. Plazmowy. Mogę ten... Nie mogę go wciąż naprawić. Rezerwisty. Lincoln. Miny. Olbrzym to trzeba wyrzucić. Straszliwa strzelba. Tak jest. Trójlufowy karabin, który to tam jest taki. A, całość najlepiej. I w dupie to mieć. Można się teleportować stąd? Czekajcie, zróbmy dane, zróbmy zadania. Co to jest replikant? Odkryj, co doktor Preston wie o androidzie. Przeszukaj wskazówek, sprawdź co Pinkerton. Szukaj dalej wskazówek. Aby powiedzieć Zimmerowi, że android nie żyje, dowiedz się czegoś więcej o zbiegłym androidzie. Zbadaj statek. Miejscowy klimat, tak? Jakiś zbadaj statek, to znaczy... Czekajcie, bo może będzie coś ciekawego. Mapa świata. Aha, zacumowany statek. To nie, bo to jest do dodatku. Mapa zadania. W stronę dziury. Odszukaj źródło komunikatów radiowych. Czyżby to był kolejny dodatek? Mapa świata.
I aż tu. Wieża radiowa. Aha. Czekajcie, a co to jest jeszcze? Zbadać dziwny sygnał radiowy pochodzący z pustkowi. Nie z tego świata. O, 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 sprzęt, nie sprzęt znowu. Cały czas źle klikam. Może to będzie ten statek kosmiczny. Od wysypiska pójdziemy aż tam. To byśmy mieli ten blaster obcych. To też nie jest głupia broń. Jest noc, noc, noc. I obsrany koc. O, i w końcu tu mogę normalnie, legalnie stimpaki używać. Nie tak jak wcześniej, że nie można było stimpaczków mieć w ogóle. Tylko z jakichś beczek się musiałem leczyć. Posrane to było. Znaczy posrane, no fajne, ale kurde. Ten dodatek, mówię wam, naprawdę. Nie wiem, czy ta gra jest po prostu taka zbugowana, czy co. Czysty kosmos. Ja to jest tak, idę, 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 idę. Dup. Wyrzuciło mnie, nie? Znowu wracam do nagrywania, was tam przepraszam w tym odcinku. Idę, idę dalej, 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 nie wiem, może z, z pięć minut przegrałem. Dup. Mówię, no to już mi coś nie pasuje. Ogram sobie w razie czego sam te dodatki, no bo wiadomo, kurde, samemu trochę inaczej się w to gra. Jeszcze wiecie, gdzie by się fajnie grało? Na konsoli. Tylko jest taki problem, że konsolę mam, bo mam aż dwie, są u mnie w domu dwa Xboxy. Ale yy, nie mam nagrywarki, no i właściwie nie mam wam jak tego wszystkiego nagrać. Zresztą nawet, szczerze powiedziawszy, nie mam Fallouta na... Yy... O, jest, patrzcie. Nie mam... Mm, super. Mam nadzieję, że nie wciągnie mnie do dodatku. Znowu. Puśćcie mnie, chadzieje. Poważnie będę walczył z ufikami w kosmosie? O Jezu, ja tylko chciałem blaster obcych. Mm, pewnie będę na statku. O mój Boże. No i gdzie jesteśmy? Pokażcie się ufiki, no. <gasps> Ufo! Rzeczywiście. Ratatatata. Mhm, mhm. Ta. Czyżby to był właśnie kolejny świetny dodatek? Weź mnie zostaw. Ufi żłobie. <gasps> Co on chce mi zrobić? Te, to, to po środku wygląda jak dildo. Świecące się dildo teraz idzie w moją stronę? Oj, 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 oj.
Czemu zawsze jest tak, że U F O chce nas krzywdzić?
Hey, hey, you okay? You all right?
O!
About time you woke up. I was starting to think maybe they fried your brains or something. You got a headache, right? Don't worry, that'll get better. I don't know if it'll matter, but it'll get better. They must really like you. At least they let me keep my clothes. Looks like they stripped you of everything.
Mam pół oka?
Me, I'm the same as you, I figure. Went poking around someplace I shouldn't have, and now I'm paying for it. So you and me, we're stuck here until they decide they want to prod us some more or worse. Man, I can't believe this. This is what you call, what is it, irony? Hell, I don't know.
<sighs>
Been here for a little while, but haven't found a way to... Shit, you hear that? It's coming again. Back against the wall now.
Oprzyj się o ścianę szybko, tak? Dobra. Mam coś w ogóle na sobie, czy rzeczywiście nic? Ubiór. Ha, mam skafander z interfejsem, który nie daje mi nic ciekawego. Wyłączę to w ogóle, zdejmę to. A rzeczywiście nie mam nic. Mogę się bić. A.
Well, at least it wasn't coming for us.
No.
I'm thinking maybe now you can understand.
To
What, you've never seen a giant metal claw scoop somebody up and carry them off to who knows where? I don't know where they're taking him, and I'm not interested in staying here long enough to find out. We gotta get out of here, kid, now. Now you talk. I can tell you, there ain't an easy way out of here. I've looked around, I can't find any panels, wires, circuits, nothing. I'm thinking they did us a favor putting us together in here like this. And I say we use it to our advantage. And for the record, the name's Soma. Nice to meet you. They're keeping an eye on us, you know, watching us. So I say we give 'em a little show. Give 'em a reason to pay a little extra attention to us. They want us alive for something. Who knows what. Point is, if it looks like one of us is gonna kill the other, they'll step in to stop it.
So that's what we do. We throw a few punches, make it look real, and then jump 'em when they come in to break it up.
Hmm.
Hell if I know, but at least it's a start. It's better than sitting here waiting for them to experiment on us even more. Oh, okay. So does that mean you're in? All right, I'll hold back on you. Make sure you don't get too roughed up, and you be ready. Soon as they come in to get us, we take 'em down.
Ja muszę im dokopać, no pewnie.
Come on, make it worthwhile.
No chodź, gnoju. Czyżby mieli... No, dawajcie, nigdy nie uderzyłem kobiety. Krytyczne trafienie. Ja, ja. Mogę cię wacem?
Oh, we're really fighting now, aren't we?
Mogę cię wacem. A hej, nie mogę cię wacem uderzyć. O, przyszły ufoki, patrzcie. Przyszły ufoki. I patrzą się na nas.
Okay, now's our chance. Get up!
Obcy, dawać gnoja. Gdzie jest ten obcy?
Oh!
Mogę go tak uderzyć? No, będę miał pałkę chyba elektryczną w ogóle od obcego. Robię mu coś w ogóle? O Boże. O, dawaj to. Szybko to ubieramy. No chodź, patrz. Fajnie? Podoba ci się?
Grab anything you want and let's go.
Gnoju. Ale fajnie.
Come
Pałka elektryczna.
on, come on. We don't have time to waste. Get your
Aha, ona się oczywiście psuje też, nie? Ta jest lepsza.
Let's get moving.
Gdzie, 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 gdzie? Tu, dobra.
I'm gonna mess you up.
Ja tam... Właściwie wiecie co? Ja trafiłem z dodatku do dodatku, ale to jest szczegół, nie? Dobrze jest mieć naprawę na wysokim poziomie. Częściowo przywróciło mi zdrowie. Ciekawe. Można im tu coś zepsuć? Tu nie. Idzie ona gdzieś za mną czy coś? Chyba nie. Tu sobie mogę tylko usiąść. No i tak jak powiedziałem, wróciłem z dodatku do dodatku. No ale już dobra. Te drzwi są, nie są szczelnie zamknięte, nie widać sposobu ich otwarcia. No to super. A tu jest jakiś komputer albo coś? Tu nie można otworzyć? O, tu można. Idziemy na kurwać kosmitów.
Hello? Hi. Hi there.
O!
Anybody out here?
O, jakieś dziecko.
What are we supposed to do?
Uwolnij Sali z jej celi.
Well, not really.
Pewnie tu. I co, też trzeba będzie hakować? O Jezu. Chyba nie tego się spodziewałem.
No. I co dalej? Przełącznik chłodzenia rdzenia, tak? I co dalej? Czy to zrobi boom, czy coś? To jakby się zaczęło psuć, nie? Jak ja mam ją... O. Właśnie tak. Tak ją mam wyciągnąć. Dawaj tą małą, gdzie ona jest tu.
Thanks. Are you escaping? Do you want to see the rest of this place? I've seen a bunch. I... Great.
Dobra, dawaj maleńka, pitamy stąd. Aha. Może nam otworzy, nie?
Oh, great.
Miejmy.
Well, so much for that idea. This sucker you good, huh?
Co to? Ja to zepsuję. Otwórz. No, otwarła.
See? Told you I could help. Sure. I love exploring, and it's been a while since I've been out and about.
Hm.
We'll have to be careful. I guess they'll be mad that we're out. It's okay. I know how to get to the steam room.
No to biegniemy za nią.
Meet me at the big engine room so I can show you the rest of the ship. Let's go.
Dobra, na razie się nic nie pytajmy, tylko stąd chodźmy. Możesz prowadzić? Ej, no co za bezsens. Czemu ona prowadzi tędy? Dostań się do rdzenia maszynowni statku, uzyskaj swoje rzeczy. Jej, będziemy strzelać. Czy co, idzie z tym opogadać?
You want to get to the control room, right? Well, then... Oh, I've been here a while. A long while. Sometimes I could sneak out of my cell and go explore. I've seen a bunch of the ship. It's pretty neat. They always catch me and put me back here.
No dobra.
Okay.
No to możesz prowadzić albo... Albo powiedzieć jak... O, tu można chyba. Oficer enklawy. A. Głupie ciulstwo. Mogę to ubrać w końcu.
You want to get
No dobra, możesz prowadzić. Dobra, ja może pójdę sam. Czy tu coś jest? Nie ma, o dziwo nic. Czy tu coś jest? A ja, ręka. Czy tu coś jest? O.
Yep. I looked up on the
No to ty tu zostań, bo widzę, że jest przymulona, bo to Rivet City. Co się dziwić. Dodano jakieś wpisy obcych. No to ciekawe. Okej, okej. A gdzie ta mała znowu poszła? Ten tutaj zostanie. Ja bym pewnie tą babkę z Rivet City mógł zaciachać i se sprzątnąć jej rzeczy, ale nie będę gnojem. Dobra, przywróciłem życie. Idziemy tu na prosto. Tak jak mieliśmy iść od razu pewnie. Tylko że mała nas wyciągła w całkiem inne miejsce. Bier ten hełm, zasrańcu. Obcy. Robactwo, jedzenie obcych. Bierzemy. Co my tu mamy ciekawego? <gasps> Moje wszystkie rzeczy. Wiecie, co zrobimy? Od razu. Hełm i pancerz. To. I to zaraz do śmietnika. I ja będę musiał znowu pewnie wszystko... <gasps> Boże święty, od razu zrobimy chemię. I gdzie są steam... W ogóle mało steampaków mam. To jest w końcu tak. To było tu. Chyba ta. Czyli to jest tak. Odłamkowy, laserowy, myśliwski, plazmowy. Dajmy sobie to. pięć, samopowtarzalny na trz- Nie tak, kurde, na trójkę miało być... Gdzie on jest? To miało być na trójkę, czwórka miała być Lincolna. Pistolet. Ta pałka elektryczna fakt faktem dobra jest. Sześć, siedem i ewentualnie osiem. Co my tu mamy? Jakiś młotek. Ogniwa. No dobra. Zobaczymy, czy z naszej broni coś im więcej zrobimy. Idziemy zajebać gnoi. Spierdolimy im wszystko.
Mm. Tu coś dziwnego. Pewnie będzie...
Hang on a second. There's more of them coming.
Aha. O, idą tam rzeczywiście.
I guess they're already looking for us. I can sneak past them in the vents, but you're too big to fit. We'll have to figure out how to get around. What? I get to use a grenade? Neat!
Się cieszy, weź granat.
Give me just a sec.
Szczerze, ja myślę, że sam bym ich pozałatwiał. No, o ja pierdolę. Damage tak bardzo. Czemu oni znikają? Weź wydupiaj. Wydupiaj, wydupiaj, wydupiaj. Muszę wziąć jakąś broń godną zabijania ich. Zobaczmy to. O, plazma lepiej sobie z nimi radzi. Weźmy te robactwa tylko. Epoksyd obcych. Nie wiem, co to jest. Chyba nic wartościowego. Kalmar, jedzenie obcych. Tu nie będzie steampacków. Badumc. Czekajcie, bo teraz nie wiem, czy ona wyjdzie skądś, czy ja mam iść sam. Tu coś jest, tak? Nie. Fuck. To idziemy dalej.
I think there are more coming down the hall.
O, ma jakiś blaster już. Może to jest ten blaster obcych. O, pięknie. Ten ładnie się zdjął. Jeszcze raz, no. Pięknie. Drugi się zdjął i jeszcze jeden. Dawaj ty. Uuu, lala. To jest piękne po prostu. Zaraz sobie zapisujemy. Rozpylacz obcych, tak. Biożel obcych. Nie wiem, co to jest. Zbierzmy moduł zasilania obcych. Okej. To nic nie daje. I te całe moduły obcych. I od razu zrobimy sobie tak. I rozpylacz. Co to robi? Małe, małe obrażenia. Ale może na nich lepiej podziała.
O, fuck. Ups, rzeczywiście działa dobrze. O, już nie działa dobrze. Pokażcie. No, tak średnio najeża trochę. To ja wam teraz pokażę broń. Tak się z wami robi. Wielki kryształ obcych. I robactwo. Trzeba to jakoś inaczej wszystko załatwić. Patrzcie, ile tu jest rzeczy. Kryształy obcych i to jakieś wielkie. Nie można tu im posprzątać czegoś? Czy te kryształy będą coś warte w ogóle? Tu już walczyliśmy z nimi. Co to? Nic. Dobra. Tu coś nie ma nic. Coś mnie uderzyło. Ty gnoju, skąd ty tutaj? Dobra. Czekajcie, co jeszcze miałem za broń? Snajperę to... O, może z tego będę mógł coś zrobić więcej. <sighs> Gdzie jest ta mała w ogóle? O. Uuu, moduł zasilania, rozpylacz i wielki kryształ. Sympatycznie. Mamy jakąś strzelbę od obcych. Tu już byliśmy, to się wróciliśmy tam. O, tu coś jest. Można coś zniszczyć, nie wiem. Coś zapierdolić po prostu. Zaraz się dowiemy, co mogę im ciekawego zrobić tym. Widzicie, pistolet laserowy urywa im główki jak marzenie. Ten tylko z pałką elektryczną chodził. Coś się tu... Biożel, moduł zasilania i ten rozpylacz kolejny.
I didn't see those here.
Hmm. Czekajcie. Mały kryształ. Nie wiem, do czego służą te kryształy, ale pewnie się dowiemy.
Ale ich tu jest. Co to jest? Robot techniczny, ale się wystraszyłem. Mówię, co to za u... Ale mi zajebali w ogóle. No, coś czuję, że mi tutaj stimpaki pójdą szybciej niż... niż bym się mógł spodziewać. Patrzcie, jak oni nawalają, nie? Pff, z tego już nic nie zrobiłem. Ja tylko chciałem blaster obcych. Nic więcej. Co masz, co masz, daj mi. Może to są stimpaki? Chociaż nie, bo to by pisało, że to leczy. No, prawie nie. Zaraz wezmę tę ich strzelbę i też zobaczę, jak ona działa. No i tak nie może być przecież, żeby mnie tak mordowali. Dobra, kochani, a my będziemy kończyć odcinek. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. <laughs> Tak jak powiedziałem, trafiliśmy z dodatku do dodatku, więc nie wygląda to za dobrze. No ale zobaczymy po drodze. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie, do zobaczenia i cześć.